Siemano, mamy dzisiaj 16 kwietnia. Lecimy z azotowymi na pszenicę. Pszenica wygląda mniej więcej tak. Jest tu hektar pola dokładnie. Dawka 150 na hektar, sieje, sieje, sieje tak. 40 na wąskich, bo jeszcze 55 nie ogarnąłem, ale już się za to zabieram, będzie z tego vlog. Strumyk. Co do siewnika. Nie jest zły, ale nie jest... <laughs> Powiem tak, jakie pieniądze taki siewnik? Nie ma co ukrywać. Sieje, no sieje, trzeba go lekko ustawić, jak przyjedzie, nie jest tam, to jest tylko poskładane, trzeba go poustawiać. Tutaj na tych trzeba wyregulować, żeby z dwóch stron było tak samo. Łopatki sobie podostrajać i wtedy jest w miarę można powiedzieć, że dobrze sieje. Tak. Kupiłem go, gdyż miałem Raucha. Miałem Raucha Comet, jak coś takiego, 600. To był taki prostokątny ten siewnik. Też dwutalerzowy, tylko talerze były bliżej siebie. Ale co się stało? Stało się to, że ja go kupiłem używanego z Niemiec. Jakiś pan tu w Polsce go ściągnął, no ja go wziąłem. I poszła mi przekładnia. A tam jest przekładnia jedna. Tu są trzy. Tu są trzy przekładnie, tu jest jedna, tam jest druga, tam jest trzecia. A w Rauchu jest jedna taka duża i obsługuje dwa talerze i mieszadła. I tamta przekładnia coś gruchnęła, że talerze się kręcą, ale wałek coś tam przeskakuje, więc nie wiem, może tryby się wywaliły gdzieś, albo łożysko poszło i tryby nie łapie, coś tam zgrzyta. No i tak, kupiłem go na chwilę. Mówię, będę robił Raucha i tak ta chwila jak zwykle, jak w całym życiu, szybko mija. No, tu jeszcze reklama. No, nieświadoma, dobra, mniejsza o to. No i tak, Rauch na razie stoi, ale powiem wam tak, jest stary siewnik. Nie wiem z którego roku, 2000, któryś jakoś tak. I on nie rdzewieje. A tego raz go nie umyłem. Zobaczcie, co się stało. To jest pordzewiałe. Tu są pordzewiałe śruby. Wiem, jakie pieniądze taki sprzęt, tak? Te rączki, no już nie dotykam teraz. To jest całe zeżarte.
Całe zeżarte. Co tu jeszcze? No ta rączka zeżarta. Miałem siłownik, ale powiem wam, że się nie sprawdzał, bo siłownik był tylko, zaraz wam powiem, na zamykanie. A jak się otworzył, nie wiem, może to wina też już ciągnika, że pompa czy coś, ale jak otworzył, to sprężyny były tak silne, że go zamykały. I jak się siało, to potrafił się lekko przymknąć, już dawka była inna. Więc wywaliłem go. Mam go, po prostu go zdemontowałem. I co? I tak teraz sieję tym. No tak, tu ogólnie skrzynia nie jest zła, no co? Skrzynia jak skrzynia, delikatnie gdzie tego to już korozja wychodzi, nie? Ale po każdym nawozie, czy tam na przykład dzisiaj cały dzień sieję, to muszę już go wieczorem myć. Nie mogę go zostawić do jutra, bo jakby rosa czy coś, mimo że stoi pod dachem, woda by się jakaś skropliła, od razu już go chyta. Na razie jest jaki jest, trzeba tym siać. Może raucha uruchomię, chociaż ciężko tam dostać te przekładnie, a tam jest tak zrobione, żeby wyjąć przekładnię, to trzeba rozciąć dno skrzyni. Tak jest tam zaspawane te mieszadło, że się nie da go odłączyć, albo to mieszadło jakoś ściąć. I przez to tak to zeszło. Nic. Zrobimy może timelapse jakiegoś z tego. A co jeszcze, to jak sobie przypomnę, to dogram.